Siemanko ludziska, tutaj właśnie jest Kryzys 07, a teraz właśnie będziemy grać w Minecrafta. <clears throat> No jak widzicie, światełka trafi nam się super. To nie, tradycyjnie nie będę zbierał tradycyjnie drewna. A, zbiorę liście, a widzicie? Widzicie? Dobra, cicho. Dobra, <laughs> zbierzmy drewno. O Jezus. Zbierajmy, zbierajmy. No ale zbieraj się. No i co? Fajnie akurat nam się widać, że ten świat się ekstra, tutaj fajnie się... Weź to. Fajnie widać, że tutaj... Lubię tak właśnie takie zatoczki, one są mega. Takie no wiecie, tu wiesz, taki jakiś port. O, takie, no wiesz, nie, port, taki fajny jakiś teren płaski, widać, że to może będą wioski. Geronimo! A, to, no widzicie, tak jest. Widać, że jest... O, jaskinia. Węgiel. Dobra, weźmy go. Jezu, czy on tak wysoko musi być? Oj, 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 lagi. Ścina, sorry. Ścina. Dobra, wchodzimy na górę. Mogę, że jest z góry. Co ja robię? Ale jestem nieogar. Dobra. Teraz zróbmy standardowo crafting. Tak, kładziemy go. Jep. Przerabiamy. Czemu to jest tak zawsze słabe, że zawsze nie wystarcza na kilo? Zawsze trzeba jeszcze jedno zrobić. Wtedy zawsze wychodzą 6, to jest takie trochę dla mnie słabe. Mogę na przykład, żeby wychodziło 5 z tego i było już równo wtedy. Ale to takie tam moje przemyślenia. Jest exp. Dużo z nim zrobię teraz. Na pewno się coś zorganizuje niedługo. Jakiegoś tego. Co to? Czekaj. Cicho, zapomniałem, co to było. O dobra, cicho, wiecie, o co chodzi, kurde. Słaba pamięć. Dobra, a mamy to 4. To bierzmy to. Chodźmy poszukać jakiej jaskini. Tym. Żarcia żadnego nie mam, to będzie słabo trochę. Jeszcze będę żary gruz i tyle. O, jest, jest, jest. Jej, jajka, jak ja lubię jajka. Nie wnikajcie.
O, jest, dobra. O, przetrwamy chyba. Dobra, tu jest. O, następne jajko. 5. No, no. Dobra, i szybko trzeba znaleźć jakąś jaskinię i idziemy do jaskini. Oj, to drewno to ja ścinałem. Jeszcze ostatni ty. Dobra, i szukam jaskini. Może coś tu znajdziemy. O, to jest chyba super płaski. Płaski teren to zawsze są jakieś jaskinie, a może gdzieś tutaj jakieś bliższe. Jezu, teraz mnie coś zabije. Jest! Dobrze jest. Mam jaskinię. Szybko wykopimy kobla. No, zaraz to zabiję. Dalej, dalej. Prawda, chciałem zrobić miecz z węgla. Masakra. Czasami nie myślę. Dobra. I ogarniamy się. Tylko kamienny kilo. O, jeszcze piecyk bierzemy sobie jedzenie. O! Ciekawe, co to jest. To... Dioryt? Ciekawe, do czego służy. No w końcu nowa wersja 1.8 to... Ciekawie będzie, ciekawie na pewno jakieś fajne itemsy zdobędziemy. Nowe rzeczy, jeżeli się oswoić z tym wszystkim. A ścierki nie przyszły. Najpierw zróbmy sobie już dwa na bogato, to bogatemu zabroni. O, jeszcze ładnie, jeszcze na piecyk wystarczyło. No idealnie, fantastyko. Takim ja mówię. Mam nieodkryte talenty normalnie. Jaki jestem doskonały. <laughs> Który gdzieś prowadzi? Extra cave. Normalnie się tak z niego cieszę. Daleko zaszliśmy. Dobra. Węgiel. Mam pomysł, ludziska. Ja może wyjdę z tego cave'a, poszukam jakiegoś innego. I do was wrócę, tak trochę bez sensu, byście patrzyli, jak ja jeszcze wykopię jeszcze to i do was wrócę. Dobra, to do zobaczenia za chwilę. Dobra, dobra, już jestem. Widzicie, tutaj pochodni trochę, węgla nazbierałem, tam 5 mięska sobie. Cave jest tu, ale tam jest szkielet. Wszyscy tu są. I wszyscy chcą mnie zabić. Bo ja się coś, że raz mnie zabiją. Chodź tu, no chodź, no chodź. Pierwsze fajty, widzę.
Ło, łowca potworów. Tym, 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 tym. Uciekamy, uciekamy. Na jednego hita, dziwne to było. Pierwsze żelazo. Dobra, jest dobrze, dobrze. Żelazo. Mi się wydaje, że dużo żelaza nazbieramy chyba. Takie jakieś dziwne mam przeczucie. Zobaczymy. Ło, tam też żelazo. No, gites. Damy radę. Tylko nas coś nie zaszło. O fuck. Wycofać się, wycofać się. I szkieletem słabe ma szansę na chwilę. Już się. Ja słyszę lawę? Ej, dobra, słucham mam. Oh shit. No to będzie się działo. Dużo jest tam tych potworów. Masakrycznie dużo. No ale powinienem dać radę. Też taki set by się jeszcze przydał. To. Zbierajmy to, co tutaj mamy. O kurde. Idzie, idzie, jest gites. Zabił, nie ile, czekaj. 28 na seta potrzebujemy. To jeszcze. Chyba idę w tamtą odgałęzienie. To jest takie słabsze, widzę. Chyba słabsze, ale też jest dobre. Witajcie ziomki, sorki, ale kolega do mnie dzwonił i mi się wyłączyło nagrywarka. No ja poszedłem tam, no nic nie straciliście, teraz wam pokażę wam, gdzie doszłem. No przy okazji żelazo ten, trochę tam żelazo tylko znalazłem, ale tak to nic specjalnego. Pokażę wam to jeszcze raz. Nie no, żadnej walki akurat nie było, ale no, to jestem wkurzony. <clears throat> On trochę coś tam mówiłem, ale o, tu była lawa. Tak se szłem, szłem. Słyszę zombiaka. Teraz mnie tak zrzucił, to już jestem troszeczkę w dupie. Tu, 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 tu. Tu ładnie tak se spłynąłem. Mega się wystraszyłem tego zombiaka, on się tak jakby wtopił w tło. Takie po sobie podniósł takie buu, takie on, takie ło, to akurat nic nie było. No i tu tam doszłem, to akurat się skapnąłem, że nie nagrywa się.
Dobra, to chodźmy. Tutaj właśnie zacznę, no i to... O, to i tu idealnie się skapnąłem. Chciałem właśnie to kopać, zobaczyć, czy tu diaksów nie ma, no bo to jest 11 poziom. I właśnie to sprawdzimy. Zawsze sprawdzić można. Nic się nie stanie najwyżej. O, diaksy się znajdą. No takie. Marzenie, no. A, widzę, że raczej nic, szkoda. Jaki pech. Dobra, chodźmy stąd, zaraz coś nas tu zabije. Gravel, nie. Najgorsze co może być. Gdzie ja jestem? Przyszedłem stąd, tak? Dobra. Pójdźmy do końca i to się wrócimy. Tam. Skoro widziałem, to jest... Tak. A to jest to samo, lol. A jestem głupi. Takie. What the fuck? Nie! Wygramy to. Wierzę w siebie. No chodź. No dalej. Wygram to. Zobaczycie. Uwierzcie we mnie. Nie ma go. Zaraz mi zrobi plecy. Geronimo! Chyba tam spadł. Ciota. Tam mogą być diaksy. Muszą być diaksy. Dobra. Widzę wszędzie dużo złota. Ło! Ło! Ho! Ale słabiak. No, pięknie. Tu na pewno będą diaksy tam. O Jezu. Jaka zwiecha. Oby to nie zepsuło nagrywarki. To przestanie nagrywać. Nie, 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 nie. No chodź, no chodź. Jest stringi! Ile złota? Muszę chyba jednak kilo zrobić. O kurde, słyszę te. Muszę się to rozwalać. To jest duże.
Dobra, gdzieś tu się trzeba rozbić. Dobra, rozbijemy się tu. Trochę niebezpieczne, bo blisko lawy. Ale dobra. Chyba już będę kończył, wiecie? Już trochę nagrywam. Trochę pozwiedzaliśmy też, co się działo. Zawsze coś. Ale tu taką sobie bazę małą zrobimy mini. O, jeszcze żelazo, to dobrze. O, seta sobie nie mogli zrobić już. Jest. Moje marzenie normalnie. Jeszcze diaksy tutaj znaleźć, to by było coś. Kozacko by było. Cygan. Dobra, jestem bezpieczny. Jeszcze postawić piecyk. No i przypalamy. Żelazo. 42! Ja nie mogę, ale dużo tego. To poszalałem normalnie. Jeszcze jeden. Będzie szybciej wszystko szło. Na bogato. Co ja zrobię? Chciałem wziąć połowę, a wziąłem całe. O. Dobra, jaka sytuacja? Oje, trochę złota będziemy mieć. Będziemy bogaci. Ciężki sprzęt. Lol. Dziwne to jest. Dobra, drewno jest. Ło, dobrze. Drewno i pochodnie. Czemu nie zebrałem więcej drewna? Ja. Typowy ja. Będzie oszczędzaj, bo później na pochodnie nie będzie stać. Podstawowe itemy. Taka, no fajnie wygląda jeszcze miecz w tym najnowszym Minecrafcie. Taki wydłużony by się zrobił. Czy będzie już na tym? Na pierśnik? 7. Jeszcze jedno. Cześć, teraz pyta się, czy tu taki wykokszony? Jej. O yeah. No dobra. No dobra, chyba, wiecie, chyba już kończę. No, pamiętajcie, oceniajcie, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, no i wiecie, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie i cześć!